Hej wszystkim, ja jestem Black Zebra, a to jest demo gry The Legend of Khimorii. Ta gra już niedługo będzie we wczesnym dostępie, czego się strasznie nie mogę doczekać, a tylko dlatego, że jest związana z końmi. Okej, so możemy sobie też wybrać styl jazdy, czyli dla zaawansowanych taki realistyczny styl jazdy konno, albo taki po prostu adventure, czyli zwykły po prostu, tak jak zazwyczaj w grach, więc pewnie będzie trochę trudniej z tym equestrian. Okej, let's start the game. No i ruszamy naszym konikiem ku przygodzie. I faktycznie sterowanie nim jest trudniejsze, ponieważ nie zawsze skręcanie w prawo i w lewo działa, kiedy jesteśmy na przykład jakoś tam obróceni tyłem, tak? No to wtedy, no to trochę jest to utrudnione i szczerze mówiąc naprawdę trzeba by się do tego przyzwyczaić. Także jeżeli chcemy płynnie skręcać, musimy patrzeć się przed siebie, wtedy ten koń będzie płynnie skręcał.
Түргэн түргэн.
Możemy też tutaj galopować, także fajnie i koń ma oczywiście staminę, no poziom jedzenia, poziom wody i nastrój. No i co do nastroju, jeżeli koń jest brudny, jego nastrój spada, tak? Więc łażenie po bagnach powoduje, że ten koń będzie się brudził, ale łażenie po bagnach ma też inne konsekwencje. Po pierwsze, nie możemy tam biegać, a jeżeli nawet na siłę próbujemy forsować konia do biegu, no to on może sobie tam połamać kopyta, także nie ryzykujemy tego.
Ха.
Najlepszą jednak kwestią jest to, że można tutaj konie rozmnażać. Można konie rozmnażać i wtedy mamy różne, no, różniaste maści i umaszczenia, co mnie naprawdę bardzo cieszy i najbardziej się właśnie chyba tego nie mogę doczekać.
Зогс.
No i tutaj przy sterowaniu, no to jak przed chwilą widzieliście, X zatrzymuje konia nagle i gwałtownie, ale jeżeli chcemy po prostu zwolnić, to wystarczy kontrol, wtedy koń też się zatrzymuje lub zwalnia. No bardzo pięknie to wygląda. Mgła i w ogóle, no dużo terenów zielonych, nie ma co, jest naprawdę bardzo spory obszar. Mapa jest przepotężna. Ja tutaj mam odkryty naprawdę mały kawałek, ale ona jest naprawdę bardzo, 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 bardzo spora. No już nie będę pokazywała, ile maksymalnie można oddalić widok. No i na czym polega ta gra? Gra polega na tym, żebyśmy dostarczali różne przesyłki, różne rzeczy, informacje. Jesteśmy po prostu kurierem. Jesteśmy kurierem na mongolskich stepach. No i nasze konie, no to nasze tutaj główne narzędzie pracy i właśnie dlatego możemy te konie rozmnażać i żeby rodziły się oczywiście lepsze, silniejsze, bardziej wytrzymalsze. No i są też dzikie konie, to jest po prostu coś wspaniałego tutaj. To jest chyba najlepsza rzecz ever w grach.
Тайван.
Dobra, spróbujmy teraz naszym koniem się też zająć, bo też coś takiego tutaj jest dostępnego, tylko jak tutaj otworzyć swój... Gdzieś tutaj był taki... Okej, pod klawiszem Q mamy taki mini podręczny inwentarz. I dobra, nie przytrzymujemy go, tylko go naciskamy. No i możemy naszego konia wyszczotkować, właśnie po to, żeby jego nastrój był utrzymywany w dobrym poziomie.
You're such a good horse.
Wersja demo trwa 1,5 godziny, ale ja nie przeszłam całego tego cyklu.
Your hooves are looking alright.
Szczerze mówiąc, zagrałam sobie tutaj 40 minut, zrobiłam większość misji, które polegały właśnie na dostarczaniu przesyłek, odwiedzaniu różnych ludzi i za każdym razem, kiedy poznajemy kogoś nowego, no to wtedy ta osoba zostaje dodawana do naszego tak jakby szlaku kurierskiego, bo to nie prowadzimy tutaj własnej działalności, o nie! My po prostu jesteśmy tutaj kurierami na zlecenie, także mamy szefową, która zarządza nami.
Yeah, you're a good horse.
No i tak to wygląda. No okej, trochę za mocno zbliżyłam. No i co tu jeszcze możemy zrobić? Jeszcze możemy dać mu jakiś item, ale możemy to zrobić na dwa sposoby, czyli wchodząc do inwentarza i z inwentarza to klikając lub właśnie tutaj poprzez to szybkie menu. No, jeżeli ktoś lubi konie, tak jak ja, no to na pewno ta gra zachwyci go właśnie pod tym względem, że tutaj tymi końmi można jeździć i je rozmnażać. Nie wiem, jak dużo jest wariantów, ale ponoć ilość genetycznych możliwości jest nieskończona, ponieważ oni mają tutaj realistyczny system genetyki, więc nie ma opcji, że za każdym razem będzie nam się rodził ten sam źrebak, jeżeli skrzyżujemy dwa takie same konie, co jest też naprawdę super i zobaczcie, jakie one są po prostu piękne.
Easy.
No to są konie mongolskie, więc tak, są trochę takie bobkowate, takie ni to kucyk, ni to koń, małe krępe, ale bardzo wytrzymałe, bardzo fajne koniki. Moja postać osobiście nie posiada na razie żadnego konia, chociaż na tym jednym tutaj jeździ, a żeby je rozmnażać, no to trzeba być w posiadaniu klaczy i ogiera.
Turgun turgun.
Na jakiej zasadzie będą konie zdobywane? Szczerze mówiąc nie wiem, bo tego akurat w demo nie było, chociaż no mówię, ja nie przeszłam całego do końca, bo zadania głównie polegały na tym, żeby po prostu podróżować, tak? Jedziemy z jednego punktu do drugiego, rozmawiamy z postaciami, no i właśnie, nie ma dodanych dialogów, w sensie są dialogi, ale nie ma głosu podkładanego, więc trochę to brzmi sztucznie. Tu jest nasza wioseczka, okej. Możemy sobie oczywiście na mapie też dodawać wskaźniki, punkty, żeby wiedzieć, gdzie mamy jechać, w którym kierunku, własne dodajemy też, no także na pewno się nie zgubimy. Teren jest dość rozległy, więc w sumie nie ma nawet za bardzo jakichś takich punktów nawigacyjnych, ale po drodze można spotkać wiele ciekawych rzeczy. Okej, zejdźmy z konia i tutaj podejdźmy do naszej właśnie szefowej, do Isu. No i jak widzicie, ona nie używa w ogóle głosu. No i tutaj dostarczyłam dla niej tusz dla kartografa, który w sumie gdzieś się zgubił, więc wpada nam od razu kolejne zadanie, żeby go po prostu znaleźć, tego kartografa. No i chyba większość zadań będzie właśnie na tym polegała, żeby iść z punktu A do punktu B, no ale w sumie nie idziemy tak, bo jedziemy. A po drodze możemy spotkać naprawdę dużo fajnych, ciekawych rzeczy, ale też możemy spotkać niebezpieczne zwierzęta, czyli na przykład niedźwiedzie, a na niedźwiedzie używa się specjalnego proszku, który ma ponoć je odstraszyć, więc no nie jesteśmy całkiem bezbronni tutaj.
Turdan.
Chociaż mnie najbardziej interesuje spotkanie tutaj na swojej drodze dzikich koni. Mam nadzieję, że jakieś spotkam. Mamy też tutaj handlarza i w sumie zbyt dużo produktów to on u siebie w sklepiku nie ma, ale być może później będzie odblokowanych więcej, no bo cóż, jest to wersja demo, tak żebyśmy sobie zobaczyli, jak ta gra wygląda i na czym to w ogóle polega.
Easy.
Mogę u niego kupić siano, wiśnie i bandaże, ale szczerze mówiąc nie opłaca mi się tutaj cokolwiek na razie kupować, chociaż chyba ewidentnie coś muszę u niego kupić, chyba że to nie on. Nie no, 2 metry, okej, sprawdźmy moje zadanie. No dobra, no opcjonalnie mam coś kupić, czyli wcale nie muszę nic kupować. Mogę od razu iść szukać kartografa. No dobra, bo wiecie co, jeżeli chodzi o jedzenie konia, żywność dla niego, to my wcale nie musimy tego konia tutaj na siłę karmić, bo wystarczy, że po prostu zostawimy go w spokoju, a on pożywi się sam trawą, którą po prostu, o jak widzicie, już zaczyna chyba jeść. Dobra, na razie musi sobie odejść kawałek, bo to widzę taki element tej animacji, kiedy z konia zejdziemy. Poczekajmy chwilę, on zaraz zacznie tą trawę jeść i sam się nią pożywi, więc to jest super sprawa. To samo jeżeli chodzi o wodę. Wystarczy, że znajdziemy jakieś źródełko wody, ale musi to być jeziorko lub rzeka, bo z kałuży właśnie, z kałuży się nie napije, ale z jeziora jak najbardziej. Także koń sam się w sumie żywi, sam się potrafi napoić, to jest naprawdę super sprawa, nie musimy go tak całkiem totalnie niańczyć. No nasza postać nie potrzebuje jedzenia, także okej. Dobra, koń nie jest zainteresowany jedzeniem, bo być może tutaj trawa nie jest zbyt zielona. Spróbujmy może w tym miejscu. Okej, zaczął jeść. Jak widzicie, wskaźnik jego głodu wzrasta, a raczej obniża się, jakby to nie brzmiało. W każdym razie koń właśnie zapełnia tutaj swoją potrzebę pożywienia. Okej, konik się najadł, możemy ruszać w stronę kartografa. No i fajnie tutaj pokusować sobie, pogalopować tymi zielonymi terenami, ale trzeba mieć na uwadze to, że no niestety koń ma swoją staminę, która się szybko kończy, ale jeżeli uda nam się wyhodować lepszego konia, no to na pewno ta stamina będzie większa. No i mamy tutaj też polowanie. Jest tutaj opcja polowania. Mamy łuki, mamy strzały. Na jakie zwierzęta będziemy polować jeszcze nie wiem, chociaż właśnie minęliśmy króliki, więc być może między innymi właśnie na nie, a raczej na pewno. Ale czy są inne zwierzęta, to nie wiem. Są na pewno niedźwiedzie i wilki, to już wiem.
No i zbliżyliśmy się właśnie do błotka, po którym koniem no, nie powinno się raczej właśnie zbyt szybko biegać, bo niestety może sobie połamać giry, ale to nie jest w sumie problem. Problemem jest to, kiedy goni nas niedźwiedź, a nasz koń po prostu po tym błocie no nie bardzo chce galopować, więc no cóż, albo używamy proszku, albo liczymy na to, że jednak niedźwiedź odpuści i nas puści wolno.
Удаан.
No i wygląda na to, że niby utknęłam, więc możemy zrestartować swoją postać, to też jest spoko. A na szczęście ja nie muszę tego używać teraz, akurat w tym przypadku wystarczyło po prostu koniem wycofać, bo tak, ten koń potrafi cofać. Nie zawraca, on potrafi cofać. To w sumie nie ma zbyt często w grach tej opcji, żeby nawet postać zawracała, w sensie cofała. Zazwyczaj każdy zawraca. Dobra, plączę się. No okej, no tutaj właśnie też stresuje naszego konia takie galopowanie po tym bagnie.
Түргэн түргэн.
Więc nie będziemy go stresować, ale zobaczmy, czy się napije wody z tej kałuży. Okej, zanurzył cały łeb, czyli... A nie, on nie trawę tylko. Ale między innymi też wodę, więc trochę nie czaję. Chyba dwa w jednym. Może to są wodorosty. Dobra, koń jest pełny, więc ruszajmy dalej. Nie wiem, czy to błąd gry, czy po prostu tak już będzie na zawsze, ale nie jest to chyba jakieś bardzo straszne i uciążliwe, więc cóż, dla mnie ta gra wygląda naprawdę bardzo fantastycznie i ma potencjał spory, tylko niech oni dodadzą ten po prostu głos pod te dialogi, żeby te rozmowy nie brzmiały, <laughs> nie wyglądały tak sztucznie.
Хэв.
Okej, znalazłam kartografa, on jest tutaj, zgubił się, biedaczek. Stój. Okej, jestem tutaj, Nara, no i on jest Batuzumem, jest tutaj władcą map. <laughs> Map po prostu się zgubił, dlatego się śmieję, że jest władcą map. Mniejsza z tym, tak czy inaczej, jego koń spanikował i on zgubił paczkę, a my oczywiście pomożemy mu ją odnaleźć.
Түргэн түргэн.
Ale co jeszcze? Tutaj z krowiego łajna, z końskiego łajna można zrobić właśnie takie odstraszacze na niedźwiedzie, więc zbierzmy trochę końskiej kupy, dosłownie końskiej kupy, żeby stworzyć sobie proszek.
Easy.
Magiczny proszek tutaj na niedźwiedzie. Ok, stworzyłam jeden, stworzyłam drugi i od razu stworzę trzeci, żeby mieć zapas. Dobra, teraz jak niedźwiedź mnie zaatakuje, wystarczy, że rzucę w niego kupą konia i niedźwiedź ucieknie. No tak to tutaj działa, niby. No trochę się rozpadało, no trudno. Dobra, paczka zgubiona jest gdzieś tam, właśnie na środku tego bagienka, ale tam też czai się niedźwiedź.
Хэв.
Chyba że uda nam się go zabić z łuku i strzały, ale chyba jeszcze nie mam możliwości. Dobra, nie mam jeszcze możliwości strzelania z łuku. No dobra, włączyłam sobie... O cholera, goni mnie niedźwiedź już, a ja... Dobra, użyjmy tego proszku na niego. No dobra, pacnęłam w niego końską kupą i zobaczcie, jak ucieka. Po prostu dostał tą kupą niczym kamieniem w oko, niczym tutaj Dawid pokonał Goliata. Dobra, niedźwiedź odpuścił. No, trochę dziwne, ale okej. W każdym razie ważne, że działa. Mogę więc zebrać paczuszkę zagubioną. Okej, paczka zabrana, więc co? Idę z powrotem do kartografa przekazać mu dobrą nowinę. To jest bardzo głębokie bagno, gdzie weszłam, także trzeba uważać na ten teren, żeby nie było takiej sceny jak się nazywał ten film? Never Ending Story? Strasznie mi to teraz przypomniało tą scenę, na której płakałam i znienawidziłam ten film przez tą scenę, że pozwolili zabić tego konia.
I shouldn't have let you get so dirty.
No dobra, tak czy inaczej nasz koń jest brudny ponoć, więc ja mogę go zawsze oczywiście wyczyścić, ale teraz pogadajmy z powrotem z kartografem. Hello?
태웅.
No dobra, mam twoją paczkę, czy dasz radę trafić do miasta? Tak, dam radę, okej. No i tutaj też mamy poprosić o pomoc drwala. Drwala, który jest jednak uparty jak koza. No ale może uda nam się go przekonać, także idziemy teraz do drwala. No i tak tu w sumie te misje wyglądają. Dla mnie spoko. Bardziej w sumie czerpię radość z tego, że mogę sobie tym konikiem tutaj pohasać, pojeździć, no i nie mogę się doczekać tego breedingu, czyli rozmnażania.
오다.
Ale nie wiem, jak szybko to nastąpi. No i gdzie te dzikie konie? Myślałam, że będzie można je tutaj już podziwiać, ale pewnie dlatego jest to wyłączone, żebyśmy nie próbowali ich złapać jeszcze. Tak mi się wydaje, ale może się mylę. No i podczas całego tego oczywiście gameplayu, tego demo pokazują nam się tutaj podpowiedzi właśnie co mamy robić i tak dalej, więc spoko, na pewno nie zginiemy, wszystko jest ładnie opisane. No niestety w języku angielskim, no ale może dodadzą, chociaż wątpię, język polski. No niestety w większości grach nie ma tego języka, nie wiem dlaczego. Zobaczcie, jak pędzimy z prędkością światła. O Boże, mojemu koniowi wyczerpała się stamina, a ja go tutaj cisnę na siłę. Dobra, muszę zwolnić, także chwilę sobie po prostu pogalopuję. No i jak mówiłam, po drodze możemy spotkać ciekawe rzeczy, ale też na przykład właśnie takie chyba znajdźki, nie wiem, jakieś skarby. Coin, dobra, zdobyłam monety, więc fajnie. Znalazłam też wcześniej parę strzał porzuconych w lesie, więc też ciekawie.
오다.
Zbieramy tutaj, widzę, drewno, pióra, no żeby sobie zrobić samemu strzały. No właśnie, jest tutaj też crafting. Nie ma na razie tego dużo, ale być może dlatego, że jest to po prostu wersja jeszcze taka demo, żeby sobie zobaczyć, jak to działa. Gra wychodzi już w listopadzie, także już niedługo. No, ja się nie mogę doczekać.
토릉토릉.
Okej, dotarliśmy do drwala, porozmawiajmy z nim.
No i cóż, on nie jest zbyt skory do pomocy, no ale pomoże nam jednak. Pod warunkiem, że my pomożemy jemu, czyli musimy zawieźć drewno do rybaka, wtedy on zgodzi się z nami współpracować. No i załadował już drewno naszego konia. Jak widzicie, mamy dwie sakwy, prawą i lewą. No i cóż, tutaj ta lewa jest już troszeczkę zawalona, więc koniowi na pewno będzie teraz się poruszało ciężej. Ale to nie znaczy, że nie będzie jechał, on będzie jechał, tylko po prostu szybciej będzie tracił staminę. Odblokowałam też w końcu łuk, także mogę sobie tutaj przetestować teraz, jak się strzela, także najpierw sobie musimy nacelować na nasz cel, a później po prostu strzelić. Aha, no i naciągamy też strzałę. Okej, nie jest to nic skomplikowanego, więc według mnie każdy sobie z tym bez problemu poradzi. Tak czy inaczej teraz ruszam dalej pięknymi tutaj terenami zielonymi do rybaka. Naprawdę relaksujące jest to, kiedy sobie tutaj przemierzam te równiny nocą na tym koniku.
Ha!
Jesteśmy przy pięknym jeziorze, no i dotarliśmy też do rybaka, no bo gdzieżby indziej mógł być rybak, jak nie przy wielkim zbiorniku wodnym. No i dostarczymy mu tutaj to drewienko, z czego on się bardzo ucieszy. No i tyle w sumie, no i koniec naszej misji. Możemy teraz pochwalić się właśnie, że ukończyliśmy misję naszej szefowej, że tak powiem, a u niego możemy również zobaczyć, jakie ma towary, możemy coś u niego kupić, sprawdźmy, co ma.
Тута.
No on ma na przykład tłuszcz zwierzęcy, no i kamienie, no i drewno, no i tutaj fiber to są, nie wiem jak to nazwać, trawa? No trawa, włókno, coś takiego. Tylko do czego to będzie potrzebne, to też jeszcze nie wiem, bo akurat nie sprawdzałam, ale zerknijmy może w crafting menu. Do czego by to mogło być potrzebne? Okej, tłuszcz potrzebny jest do bandaży, tak samo jak i ubranko. No ale dobra, nie ma tutaj fiber. Nie mam jeszcze fiber odblokowanego. No nie wiem, czyli na pewno ten crafting będzie bardziej rozbudowany niż teraz to obecnie wygląda, więc fajnie. No ja jestem bardzo ciekawa, co tu jeszcze ta gra będzie miała do zaoferowania. I być może się to wydawać takie nudne, że łażenie i bieganie po tych stepach, no to ileż można oglądać to trawsko, ale powiem wam, to jest bardzo dużo punktów na mapie, jakichś ciekawych miejsc, które można odkryć, poczytać sobie historię, poznać trochę też tą Mongolię właśnie od tej strony, bo to nie jest tak, że to są tylko stepy i nic więcej. To jest naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy, już nawet sama ta natura, obcowanie z tym... No dobra, teraz to gadam głupoty. Ja bardziej liczę też na to, że po prostu jeżdżąc po tych tutaj terenach będziemy właśnie spotykać te dzikie konie i być może też inne zwierzęta. I co będzie też naszym takim celem tutaj właśnie, żeby wyhodować sobie wręcz czempiona tutaj mongolskiego kuriera. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tak to będzie wyglądać. No bo mapa jest naprawdę potężna, więc nie chciałabym, żeby to było tak, że te konie znajdują się tylko w jednym konkretnym miejscu. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
Okej, dotarłam tutaj gdzieś, a mój koń prawie że padł z wycieńczenia.
Hell.
I sprawdźmy sobie, ile odblokowałam rzeczy na mapie. No zobaczcie, ile tego jest. Tutaj były po drodze jakieś ciekawe miejsca. Mam też jakieś znaki zapytania, czyli też warto tam przejechać się, zwiedzić, zobaczyć się, co to jest. A mapa, no jak mówiłam, jest naprawdę spora. Także myślę, że tutaj naprawdę będzie co robić. Okej, z skakaniem to ja jeszcze muszę poćwiczyć. No i cóż, mamy też tutaj taką stację, gdzie możemy zająć się naszym koniem, a raczej końmi, bo jeżeli będziemy mieli ich więcej, o matko bosko, co tu się właśnie wydarzyło? No nic, w każdym razie tutaj się zajmujemy naszymi końmi, a na razie tylko jednym. Tam też jest padok, nie wiem, gdzie mój koń idzie, ale fajnie jakby tutaj został, bo właśnie go przypięłam. No dobra, może wróci. Tak czy inaczej tu jest padok. No i na tym padoku będą się wypasać nasze konie. A tam drugi ten namiot czerwony, no to tam jest rozmnażalnik, jak to ja na to mówię. Tam będą się rozmnażać nasze konie. Okej, muszę zadbać o mojego konia, tylko że on sobie po prostu gdzieś poszedł. Ale to nic, ja mogę go przecież zawołać. No okej, zniknął z tamtego miejsca. Koniu, przestań się kręcić jak smród po gaciach, że tak powiem. Dobra, w końcu może będzie teraz grzecznie stał. No i nie, jednak nie, więc to jest trochę głupie i wręcz irytujące, że coś takiego się w ogóle dzieje, więc na cholerę ja go miałam go tu przypinać. No ale dobra, skoro już tutaj idzie, to niech sobie idzie. Może mi się go uda zatrzymać. Dobra, zatrzymał się.
Does that feel good?
Tak czy inaczej wyczeszę go, bo taki jest teraz mój cel misji. I teraz zauważyłam dopiero, że ten koń ma dwie nogi białe, a dwie czarne. Także ciekawe. Okej, wyczyśćmy mu też kopytka.
You're such a good horse.
No i mam nadzieję, że przejdę do następnej misji. No, trochę to bzdurne, że na takim długim sznurku teraz jest, ale okej. Zadanie wykonane. Dobra, odczepiamy dziwny sznurek, bardzo sprężysta linka. No jest to taki, myślę, wybaczalny błąd, chociaż może być trochę frustrujący. Ale cóż, konia możemy wyczyścić w każdym miejscu, więc nie ma to jakiegoś większego w sumie znaczenia. No i właśnie, to sterowanie. Wzięłam sobie sterowanie professional, no i teraz czasami idę nie tam, gdzie chcę. No ale okej, do tego trzeba się nauczyć. Nie ma innej opcji. Dobra, pogadajmy z nią. Dobra, mamy tutaj jakieś kolejne paczuszki dla ciebie. No i porozmawiaj też z Batu. Dobra. Hello? Już wróciłaś? Okej. No i super, dostaliśmy następne zadanko, czyli wykonać kolejną misję kurierską, no i połączyć się z internetem. Żartuję. Connect nodes to the Jam Network. Czyli po prostu mam pozacieśniać trochę więzy z mieszkańcami wioski Jam. Znaczy, to jest chyba ta osada, nie wiem. Bo w sumie Jam to jest chyba batat, no nie wiem. Mniejsza z tym. Tak czy inaczej, ja już tego zadania nie będę robić, ponieważ Znaczy będę robić, ale nie będę już tego pokazywać. No, także ja tutaj już się z wami żegnam i ruszam dalej moim tutaj małym konikiem na wyprawę. Zobaczyć, co jeszcze ta gra ma do zaoferowania, ale myślę, że jest naprawdę warta uwagi. I jeżeli ktoś lubi konie, to tym bardziej polecam. No, to tyle. Bye bye.